Witajcie, drodzy widzowie, to Piciu. Chcę Wam pokazać piękny obraz, który przedstawia zmartwychwstanie i wyjście z grobu zmartwychwstałego Pana Jezusa. Naprawdę pięknie wygląda Pan Jezus, wychodzi, nam błogosławi, a żołnierze, którzy go pilnowali i którzy chcieli oszukać Jego zmartwychwstanie i powiedzieć, że wykradli ciało Pana Jezusa, wystraszeni. Tak kazali im mówić kapłani, a przecież specjalnie ich bronili tego grobu, aby nie pozwolić na wykradzenie tego ciała. Niesamowicie zrobiony jest, zobaczcie, jak wystraszeni, jak wystraszyli się naszego zmartwychwstałego Pana. Pięknie wygląda. Wystraszeni krzyczą, boją się, chowają się, a Pan Jezus im również i wszystkim nam błogosławi. Chciałem Wam pokazać, drodzy widzowie, pięknie to wygląda. Życzę Wam dobrego popołudnia i wieczoru sobotniego. Bądźcie zawsze szczęśliwi i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.